Cześć. Słuchajcie, dzisiaj taki temat, z którym pewnie Wy też często się spotykacie. Może się spotkaliście, może nie. Szczególnie problematyczne, gdy macie fotowoltaikę i wpiętą do sieci. No ale niekoniecznie też, bo ja na przykład fotowoltaiki nie mam, a dla mnie też to jest w jakimś stopniu problem. Słuchajcie, chodzi mi o zbyt wysokie napięcie w sieci. Spójrzcie, co się tutaj u mnie dzieje. dwieście czterdzieści siedem woltów jest w tej chwili na jednej z faz. Słuchajcie, to i tak jest mało, ponieważ dzisiaj od samego rana ja dostaję na telefon powiadomienia, że średnia z ostatnich dziesięciu minut jest powyżej dwustu pięćdziesięciu trzech woltów. Tych powiadomień już dostałem dzisiaj kilka, no i rzeczywiście czasami nawet jest dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt osiem, słuchajcie. Wczoraj było dwieście sześćdziesiąt woltów przez, przez chwilę, także naprawdę jest źle. Słuchajcie, tu macie pierwszą fazę, to yy, minimalne napięcie z ostatnich dwudziestu czterech godzin to jest dwieście trzydzieści dwa wolty, czyli poniżej tego nie spadło, nawet przez chwilę. Yy, a maksymalne z ostatnich dwudziestu czterech godzin to jest dwieście pięćdziesiąt prawie osiem woltów. Wczoraj było dwieście sześćdziesiąt. Średnia to dwieście czterdzieści siedem. Bardzo duże jest napięcie na tej jednej fazie. No teraz jest dwieście czterdzieści osiem, więc jest jeszcze w miarę, w miarę powiedzmy ok, falownik nie powinien się wyłączać, jeżeli ktoś ma fotowoltaikę, tak? No ja na szczęście nie mam, więc ja problemu tego nie mam, ale słuchajcie, ja się obawiam o swoje urządzenia, ponieważ napięcie powyżej dwustu pięćdziesięciu woltów, a już takie, które podchodzi po dwieście sześćdziesiąt, no dla pewnych urządzeń może być niebezpieczne. Dlatego ten temat, mimo że fotowoltaiki nie mam, no to mnie zaczął martwić. Ten problem powstał niedawno, słuchajcie. Tego problemu nie było wcześniej. W tamtym roku, w sezonie, jeszcze kiedy fajnie fotowoltaika pracowała, czyli przez wakacje. Gdy fotowoltaika pracowała, było tam dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści parę volt tutaj na tej fazie. Natomiast no, w nocy spadało dość nisko, czasem było dwieście piętnaście, dwieście dziesięć, dwieście pięć nawet było. I prawdopodobnie przez to, że było zbyt niskie to napięcie w nocy, oni to napięcie chyba podnieśli. Bo nie, nie tak dawno yy, było planowe wyłączenie prądu u mnie, przez dość długi czas prądu nie było i widziałem, że grzebią coś na transformatorze. I od tego czasu jest problem z tym wyższym napięciem, więc oni go musieli po prostu podnieść, bo było w nocy za niskie. Teraz jest efekt taki, że nawet w nocy potrafi być dwieście czterdzieści sześć woltów. Takie napięcie potrafi się nawet utrzymywać w nocy, niekoniecznie w dzień, nie? A w dzień jak fotowoltaika ruszy, no to jest powyżej dwustu pięćdziesięciu, pod dwieście, dwieście sześćdziesiąt podchodzi. Teraz jest trochę chmur, trochę słońca, trochę chmur, więc to napięcie troszeczkę tam spadło, nie?
W ogóle słuchajcie, ja mam to dość bardzo niestabilne, mam te fazy, nie? Tu jest w miarę ok, widzicie, dwieście trzydzieści sześć, dwieście trzydzieści cztery, ale jak popatrzycie na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, no to widzicie, że to napięcie też się waha od dwustu szesnastu do dwustu czterdziestu dwóch na L dwa i od dwustu czterech, tu było wczoraj sto dziewięćdziesiąt dziewięć na L trzy, to minimalne. Także jak widzicie, no dość duża niestabilność na tych fazach, ale na tej pierwszej no to w sposób szczególny. Także jest jakiś problem. Słuchajcie, no jest jakaś już podstawa do tego, bo żeby reklamować to, nie? Żeby pisać do Tauronu pismo, ponieważ dzisiaj pierwszy dzień, kiedy się właśnie zaczęło, zaczął mi się pojawiać ten komunikat, że średnia z dziesięciu minut, że przekracza dwieście pięćdziesiąt trzy wolty, a to już jest podstawa do reklamowania tego. Więc będę takie pismo na pewno pisał. No bo ja się martwię o, o te urządzenia, nie? Ja fotowoltaiki nie mam, więc tak naprawdę mógłbym sprawę olać, nie? Bo falownik mi się wyłączać nie będzie, bo go nie mam, ale, ale no samo to, że niestety martwię się o swoje urządzenia, no to wolałbym, żeby to napięcie zostało obniżone. Będę pisał pismo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno jako dokumentację tu dołączę te wykresy też, nie? O, tutaj popatrzcie, jak się kształtował wykres. Przez całą dobę praktycznie powyżej dwustu czterdziestu pięciu woltów praktycznie, nie? Tu rzadko kiedy spadało poniżej tych dwustu czterdziestu woltów, nawet w środku nocy, słuchajcie, spójrzcie. A szczególnie jest problem już tak od godziny jedenastej się zaczyna. Wczoraj było podobnie, no, że, że to napięcie tu było nawet dwieście sześćdziesiąt woltów. Także widzicie, dość nieciekawie to wygląda. E, także na pewno zrobię sobie tutaj screeny, nie? I, i, i po prostu wyślę im to też. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. No już jest dwieście pięćdziesiąt woltów. Także, hmm, co wam więcej powiem. E, ja do tej pory problemu, tak jak mówię, nie miałem. Wiem, że wielu z was miało ten problem. E, no niestety, takie mamy sieci, przeciążone sieci, często ta fotowoltaika też daje w dupę, że tak powiem brzydko. No tutaj tu sąsiedzi, no sporo osób ma, także no właśnie, też to napięcie jest podbijane, aczkolwiek tutaj ewidentnie jest wina po ich stronie, no bo jeżeli w nocy jest nawet dwieście czterdzieści sześć woltów, no to to już nie jest to normalne, nie? To już nie jest wina tego, że fotowoltaika to podbija tak bardzo, tylko właśnie wina tego, że oni za bardzo to napięcie podnieśli na tej fazie. No było niestabilne, no było, ja nie mówię, wcześniej też było właśnie niestabilne, było za niskie czasami, teraz już za niskie, jak widzicie, nie jest, dwieście trzydzieści dwa wolty, minimalne jest napięcie na tej fazie, ale ono rzadko się pojawia, ono bardzo rzadko się pojawia. Spójrzcie na wykres i tu jeszcze raz, bardzo rzadko, żeby tu dwieście trzydzieści parę volt było, nie? Tak to jest powyżej dwustu czterdziestu pięciu. No. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj tyle, dam wam znać, co, co z tego wyjdzie, no. Także trzymajcie się, pamiętajcie, łapka w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie, zro-, nie zrobiliście. Trzymajcie się i do następnego, hej.